Panie trenerze, zacznę ten wywiad od tego, jakie są cele właśnie na zbliżający się sezon S W D Wodzisław Śląski w kategorii U siedemnaście oraz tej piłki seniorskiej właśnie.
Myślę, że cele, tak jak od początku zawsze jasno było, zwycięstwo i koncentracja w każdym meczu. No i ogólny rozrachunek zawsze pokaże, gdzie jesteśmy, bo rywale na pewno będą mocni. No i skonfrontujemy to z tym, co my robimy.
Właśnie, jak, jak dotychczasowe wzmocnienia, jak, jak te zawodniczki, które przyszły, się odnalazły właśnie w drużynie z Wodzisławia Śląskiego?
No myślę, że to odnalazły to jeszcze bardzo duże słowa i na tym przede wszystkim teraz się skupiamy i pracujemy, żeby jakoś się wkomponować w zespół, bo tych zawodniczek przybyło znaczna ilość. Przede wszystkim ten skład jest bardzo mocno odmłodzony.
Właśnie jak trener ocenia okres przygotowawczy, bo już liga dosyć niedługo za, no można powiedzieć już trochę ponad tydzień już rozgrywki ligowe.
Myślę, że ten okres przygotowawczy w naszym przypadku troszkę się przeciągnie i ten startowy, powiedzmy, zaczniemy troszkę później. Musimy troszkę tych jednostek nadrobić, drużynę dość mocno zgrać i tak mówię, na tym się dzisiaj skupiamy.
Właśnie jakie są najmocniejsze walory pańskiej drużyny w tym sezonie?
No myślę, że młodość, o której tutaj mówię, to są dziewczyny bez kompleksów, które są mocno przebojowe, nie kalkulują, bardzo dobrze przygotowane pod względem przede wszystkim technicznym. Popracujemy nad tym, żeby włożyć taktykę. Myślę, że będzie dość ciekawa mieszanka.
Czy właśnie któraś z tych zawodniczek obecnie przebywających na treningach w Wodzisławiu Śląskim jakoś się specjalnie wyróżnia, czy jednak ten zespół można ocenić pozytywnie?
No myślę, że mamy indywidualnie wiele zawodniczek, które e, zobaczymy, jak się sprawdzą w lidze i czy się będą wyróżniać w meczach, bo na treningach e, są różnego rodzaju przebłyski, a to, co jest najważniejsze, to gra w meczu.
Właśnie jeszcze powrócę trochę do, do poprzedniego sezonu, gdzie niestety nie udało się pańskiej drużynie awansować do Ekstraligi. Jakie czynniki właśnie gry zaważyły o tym, że jednak tego awansu nie było?
No myślę, że tutaj było wiele czynników i nie tylko e, czynniki związane e, z grą. Nie będę już do końca do tego wracał. Mamy nowy sezon, mamy dużo nowych zawodniczek i mamy bardzo dużo e, pracy przed sobą. No i patrzymy to, co jest e, głównie przed nami.
Właśnie, odeszły Katarzyna Rozmus, Aneta Langosz, Katarzyna Jaszek, Sofia Lussan, Nadia Hajka, Julia Piętakiewicz, a także Olga Miszczak. I czy uda się właśnie zastąpić te zawodniczki tymi może, które właśnie przyszły?
No będziemy próbować e, to właśnie robić i to zawodniczki będą musiały sprostać temu e, zadaniu. I ja tylko powiem tak z mojej strony, że e, uważam, że z biegiem czasu na pewno się to uda i ta drużyna będzie e, bardzo mocna.
Właśnie pierwszy mecz ligowy, jeśli się on odbędzie, to mecz właśnie z trójką Staszów Chmielną na wyjeździe. Jak trener nastawia się na to spotkanie?
To są nasze derby, które nie są derbami, ale mm, no jedziemy po swoje. Na pewno mamy e, kilka swoich e, walorów, dużo mamy zawodniczek, którzy mogą indywidualnie przechylić e, szalę zwycięstwa. Mamy zbudowaną dość solidną obronę, także z niecierpliwością czekamy na ten mecz. Z drugiej strony to też przeciwniczki muszą e, w jakiś sposób udowodnić e, swoją wyższość nad nami.
I właśnie, czy jest już pozytywnie, jest już pan dobrze nastawiony przed tymi rozgrywkami ligowymi C L J oraz właśnie e, pierwszej ligi, już tak kończąc powoli ten wywiad?
No myślę, pozytywne nastawienie to jest główna rzecz, do której trzeba e, się skłaniać. Na pewno mm, ja jestem cierpliwy i jak nie wyjdzie dzisiaj, to może jutro, jak nie jutro, to za tydzień i musimy cierpliwie na to wszystko pracować.
To dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Dziękuję.